Dzisiaj chcę Wam zaprezentować piękne moim zdaniem kolorystyczne zestawienie różowych róż. Tutaj mamy Bailando, czyli niewysoką rabatówkę o bardzo wyrównanym wzroście, to jest bardzo ważne, prostych, sztywnych pędach, czyli nie pokładająca się, i bardzo trwałych kwiatach o no, wyjątkowym odcieniu różowego koloru. Te kwiatki prawie nie zmieniają barwy, delikatnie tylko jaśnieją i są bardzo trwałe. A obok rośnie e, Perennial Blue, czyli mocny rambler. Zwróćcie uwagę, jaką stworzył piękną kolumnę. Te ramblery fajnie y, można kształtować, nie wymagają dużo wysiłku i można z nich wyczarować różne y, konstrukcje kwitnące. I tutaj się wydaje, że to jest takie oczywiste, no mamy fajną różową i ciemnoróżową różę, no i nic nadzwyczajnego. Tu fajnie można by to jeszcze skomponować z jakimiś bylinami, nie wiem, z lawendą na przykład, czy z jakimiś białymi różami. Ten efekt byłby też świetny, ale za chwilę zobaczycie ujęcie z większej odległości i zobaczycie, że na tej rabacie rosną inne odmiany, które nie dają sobie tak świetne rady jak te dwie, jak Bailando na przykład. Zobaczcie w prawym rogu, zaraz pojawi się Wam inna odmiana, której nazwy nie znam, ale wtedy dopiero widać różnicę.